Moi najdrożsi widzowie i słuchacze, bardzo miło powitać Was na naszym kolejnym spotkaniu magicznym. Maleńki harmonogram naszych kolejnych spotkań wspólnych, tak aby nikomu nic nie umknęło. siedemnastego grudnia we wtorek, w kolejną pełnię księżyca, mamy piętnasty rytuał dla Matki Ziemi, czyli spotkanie, nasze wspólne spotkanie w wyjątkowym celu dla wszystkich tych osób, którym los naszej planety nie jest obojętny i które pragną zrobić coś dobrego. Kolejna data to dwudziestego pierwszego grudnia, w sobotę, dokładnie o godzinie osiemnastej jedenaście ma miejsce przesilenie zimowe, czyli jak wiecie, jest to niezwykle ważny moment w całym roku i dla mnie osobiście jeden z najpiękniejszych, takich magicznych, bardzo, bardzo wyjątkowych chwil, ponieważ tego dnia ma miejsce święto światła, gdzie światło przybiera na sile, a ciemność traci swoją moc, czyli wszystko idzie w kierunku dobra. To jest taki bardzo, bardzo niezwykły moment i tego dnia pomiędzy godziną osiemnastą a dziewiętnastą ma miejsce nasze spotkanie wspólne, a wszystkie szczegóły opiszę dla Was na blogu. I jeżeli ktoś ma ochotę podziękować za to wszystko dobrego, co spotyka go każdego dnia, połączyć się z energią anielską, przywołać te wszystkie pozytywne energie do swojego życia, to może się tutaj przyłączyć do świętowania razem ze mną. trzydziestego stycznia mamy nasz rytuał Archanioła Zadkiela, czyli rytuał wspólny, w którym usuwamy to wszystko, co do nas nie pasuje. Wszystkie więzy, wszystkie blokady, wszystkie znajomości, wszystko to, co w pewien sposób hamuje nas na naszej drodze do szczęścia i aktywujemy to, co pozytywne, otwieramy nowe możliwości, przywołujemy nowe znajomości i pozwalamy, aby Archanioł Zadkiel, a także fioletowe promieniowanie tak zwanej transformacji i przemiany mogło aktywnie zmienić nasze życie i usunąć z niego to wszystko, co do nas nie pasuje, co nam przeszkadza i otworzyć nowe możliwości i nowe energie, nowe pozytywne zmiany. Tutaj na ten rytuał niestety pozostały tylko ostatnie wolne miejsca, dokładnie pięć, dlatego jeżeli ktoś jeszcze chciałby wziąć udział w tym spotkaniu, bardzo proszę jak najszybciej sobie to miejsce zarezerwować. W tych poprzednich rytuałach dwudziestego pierwszego grudnia i siedemnastego grudnia nie trzeba miejsc rezerwować, ponieważ są to rytuały, e, o innym charakterze. Bardzo dziękuję za Waszą uwagę, moi drodzy, i bardzo, bardzo się cieszę na nasze te trzy kolejne wyjątkowe spotkania.
Do naszych kolejnych spotkań magicznych, do naszych kolejnych audycji. Wasza Maria Bucardi.